Siema! Dzisiaj kolejny challenge, na który wpadłam wczoraj, czyli odtwarzanie mojego zamku dla lalek z dzieciństwa, który znalazłam na strychu. Idąc na strych było tak po prostu, o, patrzę, mój zamek dla lalek, a później patrzę, ej, a może zbudujemy go w Simsach? No i właśnie dzisiaj będziemy to robić. On wygląda tak, teraz Wam się wyświetla na ekranie, tak jak on wygląda, w rzeczywistości jest trochę brudny, bo mi się nie chciało go myć. Wygląda jak wygląda, znalazłam go na strychu, więc nie jest w najlepszym stanie, jak widać, nie ma paru rzeczy, ale my sobie te rzeczy dorobimy, bo one, ja pamiętam, jak one wyglądają ogólnie. Także zacznijmy budować ten nasz, w sumie mój domek dla lalek z dzieciństwa, który był, o, kochałam, kochałam go, ale zawsze miałam w nim syf. Także dobra, jeszcze ogólnie nigdy nie budowałam domku dla lalek w Simsach, bo wiem, że jest taki trend, że się buduje właśnie takie otwarte te i to niby jest domek dla lalek, wiecie o co chodzi. Także dzisiaj będzie ciekawie, ale że ten mój zamek, jak się okazało, ma pewne niefajne elementy, to znaczy ma jakieś półkoliste ściany tam, po prostu genialnie. Czyli właśnie zacznijmy sobie od wybudowania tych ścian po lewej stronie i one są takie same po prawej stronie, tylko trochę mniejsza odległość jest między nimi. I teraz tak, tutaj możemy wyburzyć sobie. I teraz tak, tutaj jest balkon, w sensie, nie, czekajcie, na dole? Nie, na dole jest normalny ten, ale na górze jest trochę mniejsze to, więc ja sobie to skopiuję. To jest coś w tym stylu i tu jest balkon, ale to na dole jest trochę do przodu, to powiedzmy tutaj damy o dwie kratki. Trochę duże to wszystko, co ja tutaj buduję, może to trochę zmniejszymy. Dobra, teraz ten balkonik, który mniej więcej powinien wyglądać tak. I'm a Barbie girl. Tak, tam miałam dużo Barbie, mieszkały w tym domku. Dobra, powiedzmy, że będzie takie coś i na górze jest dosłownie to samo, tylko że tam są już po prostu nie ma ścian, tylko są barierki wszędzie. Więc musimy sobie usunąć te ściany. I to jest dosyć wysokie, więc będzie coś w tym stylu, albo może jeszcze to <laughs> zniżymy. No i dobra, teraz najgorsze. Jak ja mam wybudować tą koronę? Nie mam pojęcia, jak mam to <laughs> wybudować, szczerze mówiąc. Może zajrzyjmy sobie do debuga, czy nie mamy śmiesznych rzeczy, jakichś takich wygibasów. <laughs> Jakbyśmy tego użyli. To prawie wygląda jak korona. <laughs> Dobra, żartowałam oczywiście. Dobra, wiecie co? Nie wiem, jak zrobić tą koronę, ale zrobimy tą koronę z takich wstążek, powiedzmy. Dobra, ja zrobię to tak. Ja tutaj wybuduję ścianki, takie półścianki w sumie raczej. Raczej co? Tutaj największe, jakieś takie ścianki i tutaj sobie powiesimy te właśnie nasze wstążki i powiedzmy, że to będzie nasza korona, która tam jest. <laughs> Jak to wygląda? Może być, może być. Potrzebujemy naszych wież. A te wieże nie mam pojęcia, jak zrobić. Więc po prostu może zrobimy sobie <laughs> tak. To podwyższę. O nie, to się tylko do tej... Tego tylko da się podwyższyć to. No to trochę lipa. I to jeszcze ma być okrągłe. Takie w miarę okrągłe. Nie da się tego zrobić? No to lipa, lipa. No powiem wam, lipa. <laughs> Gdybyśmy te wieże zrobili trochę wyższe. Znaczy większe. Co tu się dzieje? Czemu tutaj w ogóle nie mogę takich wypukłych zrobić? Aha, dopiero teraz mogę. No to teraz to ja se mogę. O Jezu, wiedziałam, że będzie problem z tymi wieżami. O, chyba że zrobimy takie grzyby śmieszne.
<laughs> Ej, dobra, nie, to jest genialne, patrzcie, no teraz to się udało, tylko trochę jest wielkie. Dobra, no wygląda to zabawnie trochę. Może zmniejszymy jeszcze to trochę, tą ścianę i dobra, będzie grzyb taki śmieszny. Tylko on nie, no one się łączą. Myślałam, że to będzie łatwiejsze. Dobra, no teraz powinno być git, no <laughs> jak to wygląda? Tragicznie. Ale w sumie to możemy też podwyższyć. To powinien być zamek, no on musi mieć wysokie ściany, ten zamek. I dobra, mamy takie coś na razie i teraz tak, to musi być niebieskie. Ten dach w sensie musi być niebieski. Dobra, użyjemy sobie takiego czegoś. Różowe zakończenia sobie damy tego dachu. I jeszcze potrzebujemy czegoś złotego, jakiejś złotej kulki, żeby tutaj była na tym dachu, na samej końcówce tego dachu, więc musimy poszukać czegoś. <laughs> Może weźmiemy sobie taką grudkę błota. Wygląda źle. Nie, to nie będzie dobrze wyglądało. O, patrzcie, ręcznie wykonany baton energetyczny ze śnieżnej eskapady. No przecież, nie no, patrzcie, idealne. Idealne to będzie kulka złota. Nie no, piękna, wspaniała po prostu. <laughs> Mamy batona na samym suficie, to znaczy w sensie na samym dachu. Idealny pomysł to był. Mam nadzieję, że się nie zepsuje. <laughs> Piękne, piękne po prostu. Genialne, idealne. Dobra, teraz tak, cały domek musimy pomalować na różowo. Powiedzmy, że na taki różowy. A podłoga jest taka niebieska. O, powiedzmy, że taka jest chyba nawet idealna. Dobra, i teraz tak, tutaj muszą być łuki na ten balkon tutaj na górze. I one są takie dosyć okrągłe, więc można by było użyć tych, ale one są takie małe trochę. No dobra, muszą być te i użyjemy ich tutaj z trzech. Tutaj z tej strony były po jednym. Czy tu gdzieś jeszcze łuki były? Nie, tu były... A nie, tutaj były... Co? W ogóle śmieszne, tu jest jakby wyjście gdzieś? Jakby tam balkon był kiedyś? Nie, tam chyba nie było nigdy balkonu, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Co jest? A jak patrzę w tą stronę, to znaczy, że tu mam laptopa ze zdjęciem tego zamku, bo ja naprawdę go nie pamiętam. Okna będą takie półokrągłe, muszą być. Dobra, musimy sobie użyć tych i damy sobie takie białe. Tutaj muszą być trzy, ja widzę, że tam są dwa, ale ten po prostu za szeroki zamek zrobiłam trochę, a nie mogę węższego, bo mi się wieże nie zgadzają. No i dobra, mamy skończone na razie. Dobra, ja bym obramówki jeszcze zrobiła tutaj, że też takie niebieskie. No i dobra, lecimy teraz z płotem. Musimy sobie znaleźć jakiś różowy płot. Ten mógłby być, ten jest nawet taki okej. Także tutaj we wszystkich miejscach jest płot i tutaj z przodu jest płot. I tu na dole nie ma płotu, ale ja widzę, że są niebieskie kolumny z niebieskim płotem. Także to ma być mniej więcej tak i teraz niebieski płot potrzebujemy. Czy on pasuje? No pasuje nawet. Dobra, mamy nasz skończony, nasz tutaj zamek z tej strony. On jest mega szeroki, ale nie mogę go zmniejszyć, bo mi się robi zły pokój owalny. Super Simsy. Tak to miało wyglądać mniej <laughs> więcej. No i to tyle w tym odcinku. Nie no, oczywiście <laughs> żartuję. Będziemy sobie tutaj meblować ten zamek dla lalek. Ja nie pamiętam zbytnio, jakie tam meble były. Ja miałam. Miałam na pewno takie rzeczy do kuchni z mega dużą ilością talerzy i innych podobnych rzeczy, które mi się nie mieściły w tym zamku, bo on był za mały i one były za wysokie, no i w sumie one były takie białe, nowoczesne, więc w sumie możemy sobie zrobić kuchnię taką białą, nowoczesną, bo to jedyna rzecz, którą pamiętam i chyba znalazłam parę elementów na strychu właśnie w tym zamku, a reszty rzeczy nie było. Pewnie <laughs> mama oddała moim kuzynkom. <laughs> Tak, Marta 20-letnia płacze za swoimi lalkami. Właśnie, gdzie są moje lalki? Oj, będzie ciężko to zrobić, ale robimy sobie tutaj kuchnię. W tym pokoju owalnym. Jezu, jak ja kocham po prostu owalne pokoje w Simsach, po prostu nie. Moje ulubione, moje ulubione, naprawdę. Nie no, zaraz mnie normalnie coś strzeli. Jak ja mam te szafki ustawić, to pff, nie no, jaja, mam nadzieję... O, oczywiście, że przenikają przez ścianę. Magiczne szafki. Dobra, będzie takie coś. <laughs> I teraz jeszcze tak, kuchenkę tu potrzebujemy. Dobra, już nie będę rozwalać tych szafek, po prostu tutaj dam kuchenkę, a tutaj dam lodówkę, tak żeby nie wystawała przez ścianę. No oczywiście, że wystaje. Teraz tak, szafki wiszące. To będzie jeszcze gorzej ustawić niż te szafki na dole. O właśnie, zaczęły mi lewitować szafki. Postawiłam jedną i już nie jest dobrze. No, fantastycznie, jeszcze nie mogę ich nawet obrócić. Fajnie, no fajnie, fajne, fajne, fajne te szafki, no. No to co? Nie będzie tu szafek. <laughs> To może damy sobie takie białe. O, w kółko sobie tak poustawiamy takie białe i parę dekoracji na nie. Podwyższymy. Oczywiście w różowym kolorze, bo różowy kolor jest bardzo fajny. No tak, postawiłam, to już nie mogę tego usunąć. No to niech stoi. Niech stoi tak do końca świata. Ej, podłoga mi się usunęła, co to ma być? Dobra, ja już tu więcej dekoracji nie daję, bo ja muszę te szafki odsuwać, ale dlaczego tu mi się podłoga usunęła? Dobra, teraz tak, jakiś stół. Dajmy różowy, jak oczywiście jest jakiś różowy. Ten ma takie fajne nóżki różowe. Nie no, piękne, chociaż to jest piękne, bo reszta to będzie jakaś żenada. Dobra, ale możesz przestać, proszę cię. Ja robię, dosłownie ruch myszką robię, 1 milimetr, nawet nie, i to mi się przesuwa, tak nie, dobrze, ja już się nie będę z tym bawić. Niech będzie tak, jak jest. Zasłony użyjemy sobie, nie no, te mi się najbardziej podobają, są takie jeszcze pałacowe bardzo. A tu też mi się podłoga usunęła, przestańcie. W ogóle w tym zamku dla lalek nie było schodów i ja nie wiem, czy ja powinnam postawić tutaj schody. Może postawimy, co? Może wasi simowie będą chcieli mieszkać tutaj, chociaż nie sądzę, ja bym tu nie chciała mieszkać na przykład. No i byśmy dali tutaj, patrzcie, schody, dwie kratki nawet. Tutaj bym zrobiła łazienkę, ale czy ja mogę budować? No nie mogę zbytnio budować ścian, więc powiedzmy, że tu będzie <laughs> łazienka. No wiecie, jak zamek dla lalek, no to łazienka nie jest zamknięta. Oczywiście różowa umywaleczka. Trochę jest brzydka, ale jest różowa, więc koniecznie musi tutaj być. Dobra, oczywiście dwa lustra, <laughs> ale to brzydkie jest, tak sobie teraz myślę. Weźmy tu, urozmaićmy coś, a ta wanna to też powinna być różowa. Czemu ona nie jest różowa? Czy ja nie mogę jej usunąć teraz? Mogę, dobra, uff. To będzie ładniejsza. Ta jest bardziej taka pałacowa. Chyba nie miałam toalety, no dziwne by było, jakbym miała toaletę. To lalek. Dla lalek, nie wiem, nie jestem pewna. O, możemy porozrzucać ciuchy, bo pewnie porozrzucane ciuchy też miałam. Dobra, w tym miejscu zrobimy sobie oczywiście z różowych kanap taki salonik i oczywiście damy dywan, też różowy. Dobra, no i dół mamy skończony i teraz idziemy na górę i tak sobie myślę, że jeszcze na górze też przecież potrzebujemy schodów. No dobra, no to będą w tym miejscu. Niekoniecznie mi się to podoba. Dobra, i przy tych schodach zrobimy sobie sypialnię. O tak, musimy użyć tego łóżka. Ono jest piękne i takie, no wiecie, jak dla Barbie. <laughs> Dobra, białe stoliczki, różowe lampeczki, garderobę trzeba zrobić. No dobra, ale to se mogę zrobić. <laughs> Garderobę.
Fajne, no. O, mogę, dobra. Mogę to podwyższyć. Dobra, czyli to cicho. <laughs> Trzeba dać w taki sposób i ja to podwyższę. Jedyny sposób, żeby to zrobić. Wstawię też komodę, może nawet dwie, żeby tak było symetrycznie dosyć. A jeszcze lustro trzeba dać jakieś stojące. Niech będzie to. I razem z takim fotelem tutaj. A w tym miejscu zrobimy sobie, nie wiem, bibliotekę. Dobra, niech będzie taka biblioteka. No i oczywiście tutaj damy kanapę. I tutaj dywanik. I co jeszcze mogą mieć lalki? Jakie jeszcze pomieszczenie mogą mieć lalki? No jest wszystko, co w normalnym domu. Nie wiem, jakieś biurko? Kompa raczej nie miały. No ale dobra, damy im kompa. Przynajmniej moje nie miały kompa. Zanim kompy, to jak ja się bawiłam lalkami, to dopiero dobre kompy wchodziły, więc nie sądzę, żeby robili wtedy dla lalek kompy. Nie, nie mam pojęcia, ja chyba nie miałam. Dobra, lampka, dywan, komp, biurko. To jest nowoczesny domek dla lalek. Nie wiem, no dajmy <laughs> krzesła jakieś tarasowe na samą górę. Bo zbytnio nie wiem, co tu można dać. One tak pałacowo wyglądają, takie rzeźbione. Dobra, czyli tak się prezentuje nasz zamek, który został przeze mnie właśnie w tym momencie skończony. I czy on wygląda tak samo jak ten mój z dzieciństwa? No nie. <laughs> No, kto by się spodziewał, że ja zrobię to samo. Po pierwsze nie mam koron, chociaż i tak fajnie wymyśliłam z tymi wstążkami. Po drugie, trochę za szeroki zrobiłam ten zamek i nie miałam co tutaj wstawiać, nie wiedziałam, co mam tutaj wstawiać. I no tak średnio to wyszło, no ale nie mogłam tych owalnych pokoi zrobić mniejszych, bo inaczej mi wszystko wywalało i nie było tych pokoi, więc... A chciałam jednak zrobić okrągłe pokoje. Więc wygląda to jak wygląda, ale całkiem nieźle to wyszło. Powróciły moje wspomnienia, może sobie przyniosę ten zamek i będę się bawić lalkami, których nie mam, bo moja mama oddała prawdopodobnie moim kuzynkom. Pewnie z moją wiedzą, ale nie pamiętam tego. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Był taki dosyć chillowy, nie stresowałam się, nie denerwowałam się, chociaż te owalne pokoje zawsze mnie doprowadzają do stanu zdenerwowania w pewnym momencie, bo zawsze coś nie działa w nich. Ale tak właśnie wyszło, jak wyszło i mamy właśnie taki zamek, który no nie wygląda najlepiej, <laughs> ale oczywiście możecie pobrać go w mojej galerii. A ja zapraszam Was do subowania tego kanału, jeżeli oczywiście nie subujecie, zostawienia komentarza pod tym odcinkiem i lajka, jeżeli Wam się oczywiście podobał ten odcinek. A my widzimy się w następnym. Na razie!